Cześć, jesteśmy z Karolem,
Cześć, mamy cel, żeby wejść na opuszczony teren ośrodka wypoczynkowego. Są takie trzy okrąglaki, tak zwane.
a nawet chyba cztery.
Takie domki letniskowe też obok są, dookoła las, jezioro. Ładna okolica. Jesteśmy ciekawi, dlaczego to jest opuszczony teren, nie? Ludzie powinni przyjeżdżać.
Nie jestem przeciwnikiem podawania lokalizacji opuszczonych miejsc, bo jakby nie patrzeć, sporo osób chciałoby pozwiedzać.
URBEX polega na tym, żeby wziąć zdjęcia, zostawić tylko odciski stóp, niczego nie niszczyć, niczego nie brać ze sobą.
Sporo osób o tym zapomina. Zresztą efekty zobaczymy dzisiaj. Wszystko poniszczone i pokradzione. Lokalizacja tego miejsca jest ogólnie dostępna, przez co właśnie wygląda tak, jak to wygląda. Wchodzimy na teren. Początkowo myślałem, że miejsce znajduje się gdzieś w górach. Pierwsze nagrania, które oglądałem, to wyglądały naprawdę świetnie. Pokoje wyposażone, w zasadzie nowy ośrodek. Tak jakby funkcjonował cały czas. Niestety to, co zostało, to ruina. Pierwszy zwiedzany przez nas okrąglak. To był kiedyś stół do tenisa stołowego. Jak tam twój pierwszy URBEX?
Bardzo fajnie. Wszystko tutaj dostępne. Tylko szkoda, że takie zniszczone, ale no, co zrobić.
Puste pomieszczenia. Totalnie rozkradzione. Znowu stół do ping-ponga. Panorama firm, rok dwa tysiące ósmy. To pozostałości chyba tapety starej. Coś się jednak uchowało. Tutaj już trochę więcej tej tapety zostało. Przed nami pozostałe trzy okrąglaki, a pod nami recepcja. Nawet można wejść wyżej. Jesteśmy na szczycie.
Wlazł.
Robi wrażenie. Meble na zewnątrz, meble w środku. Lecimy dalej. To już chyba jest ten łącznik. Spalone łóżko, zlew. Te pomieszczenia to prawdopodobnie kuchnie. Odrywa się farba z sufitu. Właśnie widziałem, jak spadła. Stara rękawiczka, nawet jakiś napis. Wiemy, że jest nieczynne. To może była chłodnia. Zgadza się to z przesłaniem tego nagrania, aby nie dewastować, bo po co? Lody. Chyba się ostatecznie nie myliłem, że to była chłodnia. Lodówka.
O, ktoś chce lody?
Stare fasolki, stare ogórki. A to pralka. Łazienka, zlew, prysznic, wieszaki. Skorowisko butelek szklanych. Najczęściej po occie. I po piwie. Takie stare butelki żywca. Kalendarz na dwa tysiące dziewiąty. Tarcza strzelnicza. Strzelaj do celu. Światło wpada do pomieszczenia. Śmierć nadejdzie. Kiedyś na pewno. To było przejście do recepcji. Buchalter dwa tysiące pierwszy rok. Karol, coś dla ciebie. Podatki, prawo.
Parelka, stare ogrzewanie. Płyta muzyczna nawet. Meble. Jest sporo spalonego. Odkurzacz. Monitor do komputera. Szafki. Lodówka warki. W tym miejscu zaczęliśmy zwiedzanie. Kontynuujemy. Pewnie każdy kolor symbolizuje inny okrąglak. Na biało nie ponumerowane. To może innego przeznaczenia był ten czwarty okrąglak, ale to tylko moje domysły. Nie patrz w tył. Tutaj mamy wejście do podziemi. Przy okazji zapraszam do obejrzenia moich filmów o podziemiach. Jest papier toaletowy cały. Pokój numer osiem. W końcu łóżko. Ściany mają uszy. Całkiem dobra kanapa. Dopiero pierwsza z wielu, które tutaj były. Wchodzimy wyżej. Inny rodzaj tapety. Recepcja z góry. Wyłącznik główny. Był. Pierze, pióra, poduszka. Jakaś wojna się tu rozegrała. Do tej pory najlepiej zachowany pokój, jaki tu widzimy. Parelka, stolik, trzy łóżka w zasadzie. Uuu, nawiedzony pokój. Okno się samo zamyka. Wanna.
Ziomeczki z Olsztyna nawet tutaj byli w dwa tysiące siedemnastym roku prawdopodobnie. Ruszamy wyżej. Stachu? Jest Stachu w domu? Gdzie są pieniądze za las? Karol jest dzisiaj naszym nadwornym fotografem.
Znajduję jakieś ciekawostki i robię zdjęcia.
Wychodzi na to, że trzy okrąglaki mają parter i trzy piętra, a jeden ma parter i dwa piętra. Znowu wyłącznik główny, którego nie ma.
Tak jest.
Słuchawka do prysznica. Zawieje to zawieje. Co tam mamy?
Drabinkę.
No, jest elegancko. Ale wieje. Zostały nam jeszcze dwa okrąglaki. Na szczycie mieliśmy małe problemy z kamerą. Na szczęście zaczęła funkcjonować po pewnym czasie. Tędy prowadzą rury ciepłownicze prawdopodobnie. Kolejna spalenizna. Tutaj się trochę różni to przejście na dole. Tam jest jeszcze jeden budynek, który odpadałoby odwiedzić. Pajęczyna. To w nim przed chwilą byliśmy. Ten mamy jeszcze do zobaczenia. Nie będziemy wchodzili na każdy dach. Byliśmy na dwóch, wystarczy nam. Karol zwrócił uwagę, że nawet krzak rośnie z dachu. Tutaj to nawet wejścia nie ma.
I was born unicorn. Ten okrąglak zachował się w trochę lepszym stanie. Podłoga się kończy. Zawór. Wygląda jak jakiś stwór z horrorów. I tutaj się schował. Właśnie do tej dziury poszedł. Taka przestrzeń to podejrzewam pokój gier i zabaw. Ciekawi mnie, z jak bardzo daleka ludzie są gotowi przyjechać, aby zobaczyć to miejsce. Tutaj dodatkowe barierki. Decyzja o wzięciu zimowych butów była czymś wspaniałym. Jest tutaj tyle szkła. W końcu ktoś zadbał o to, byśmy nie spadli. Ostatnie piętro, ostatni okrąglak. Raczej tutaj nic nas nie zadziwi. Kolejne spalone pomieszczenie. No to w sumie tyle. Tam jeszcze widziałem, są na dworze huśtawki. Kiedyś zapewne uczęszczana ścieżka. Taki mały Czarnobyl, naprawdę mały. A jeśli chodzi o park rozrywki, to mamy huśtawki przed sobą. Kanały. Nie mamy już czasu, musimy niedługo lecieć. Hurtownia budowlana. Podejrzewam, że przebywamy aktualnie w opuszczonym mieszkanym bloku. O, marzec dwa tysiące dwunasty.
Końcówka starego koncentratu pomidorowego. Rysowanki. Lego Star Wars. Zapewne kuchnia. Stare piwo. Właściwie to mogła być kuchnia. Albo i tu, i tu. Po prostu dwa mieszkania po przeciwnej stronie klatki. Drukarka. Przedsiębiorczość bez tajemnic. Podejrzewam trzy mieszkania na każdym piętrze. Jedno, drugie i trzecie. To chyba kontener na śmieci. Stare boisko do koszykówki, bez obręczy. Oczywiście to mogły być garaże. Jest to bardzo prawdopodobne. Zastanawiam się, co mogło być tutaj. Hmm, byliśmy tutaj? Chyba nie. Bo do tanga trzeba dwojga. Rozumiem, to nie było tego przejścia. Rupieciarnia rzeczy, sylwestrowy bal, zapraszamy. Banery stare.
Przez recepcję do wyjścia.
Kończymy swoją przygodę z okrąglakami. Kilka słów, Karol, do kamery.
Fajna przygoda. Szkoda tylko, że to jest tak zrujnowane.
Parking. Widzieliście, w jakim to jest stanie aktualnie. URBEX to nie wandalizm. Nie przyczyniaj się do tego, aby myśleli, że jest inaczej.